Halo, halo, dzień dobry, Judyta Jaworska, Strateg Biznesowy. Temat dzisiejszego live'a: jak świadomie wytrwać w wyzwaniu. I czy to będzie wyzwanie fully booked, w którym wiele z Was bierze udział, czy to będzie w ogóle wyzwanie codziennego stawiania się do biznesu, to dzisiaj Wam opowiem o tym, jak ja sobie przepracowałam ten temat i pokażę Wam, opowiem Wam, kiedy wydawało mi się na przykład, że faktycznie nie daję rady, że może wzięłam na siebie za dużo i takie sytuacje oczywiście były i ja potrzebuję być bardzo na to uważna, dlatego, bo mam tendencję do brania na siebie bardzo dużo. Jestem typowym ADHD-owcem, jestem osobą, która według Human Design jest Money Gen, więc naprawdę ja mam w sobie bardzo dużo energii, dużo pomysłów, dużo zapału do działania i dlatego dodatkowo muszę uważać na to, aby się przypadkiem nie wypalać. I cały czas się tego uczę. Natomiast to, co dla mnie było ogromnym przełomem właśnie tamtego roku, to że zaczęłam właśnie jeszcze bardziej świadomie się temu przyglądać, kiedy ja faktycznie mam odpocząć, a kiedy, cześć Celina, a kiedy to jest kwestia takiego trenowania swojej wytrwałości i nie poddawania się takiej trochę iluzji, że może ja faktycznie nie dam radę. I mówię tutaj o takiej wytrwałości, mocnym umyśle, mocnym systemie nerwowym i też czasami takiej iluzji tego, co nam umysł podpowiada. Bardzo jestem zainspirowana, ponieważ w tym momencie codziennie biorę udział w jodze Kundalini. A propos, polecam Wam Aleksandrę Gelo, znajdziecie na Instagramie, przepięknie prowadzi jogę Kundalini codziennie o 6 rano. I odkąd ja to trenuję, od początku grudnia mniej więcej, jestem pod ogromnym wrażeniem, jak dużo rzeczy może mi się wydawać, a kiedy tak naprawdę to jest swego rodzaju nieprawda. Zaraz Wam wszystko opowiem, bo też nie chcę, żeby to zabrzmiało zbyt filozoficznie. Po kolei. Kiedy ja jakieś 3,5 roku temu, pewnie zaraz będzie więcej, zaczynałam po raz pierwszy w biznesie, pojawiałam się tutaj na Instagramie ze swoim biznesem. Ja wtedy też byłam osobą bardzo zaangażowaną w dbałość o rutynę, chociażby też w jogę poranną czy medytację. Nawet wtedy jeszcze bardziej, uważam, się z tym identyfikowałam, jak teraz. Myślę, że stawiałam tą rutynę, myślę, nawet na piedestale.
I pamiętam, jak zaczynałam już oficjalnie, już założyłam działalność, to wstawiłam takie wyzwanie, w którym codziennie rano, już nie pamiętam, co to miało być, ale chyba codziennie rano zrobiłam 7-dniowe wyzwanie, w którym codziennie rano chyba miałyśmy medytować i ja dawałam znać o tym, że to zrobiłam. I ja wytrwałam chyba 3 czy 4 dni i się poddałam. I też dałam znać na informacji na Instagramie. I teraz jak ja na to patrzę, to ja myślę, że po prostu z jednej strony nie byłam gotowa na tak duże stawianie się chociażby do publicznego <laughs> wyzwania, ale też już widzę, jak dużo przez te ostatnie 3,5 roku musiałam przepracować ze sobą na terapii, z regulowaniem systemu nerwowego, z wahaniami nastrojów, z takim rozemocjonowaniem, z rozróżnieniem, kiedy ja faktycznie nie muszę sobie odpocząć, a kiedy tak naprawdę może to być, cześć Ela, może być to trochę takie rozemocjonowanie, w którym jest takie, o nie, ja nie mogę teraz, o nie, ja nie dam rady, czyli trochę takie powtarzanie sobie, że nie dasz rady, i tak naprawdę możesz dać radę. I teraz, kiedy ja zaczęłam chociażby robić te codzienne live'y i mi to od dawna, cześć Marlena, od dawna, naprawdę od dawna przychodziło do głowy, a z drugiej strony byłam mocno sfachowana na rutynę, to teraz ja podchodzę do tego z ogromną wdzięcznością, ponieważ uwierzcie mi, dzisiaj rano nie miałam ochoty się ogarniać, ale mam takie, oh my god, dzięki temu, że jestem na tych live'ach, to ja się ogarniam, to ja się stawiam do tego, dzielę się z wami swoją wiedzą i dzięki temu też się rozkręcam. Cześć kochana, cześć Asiu. Rozkręcam się, i później naprawdę lecę ze swoim. Poza tym rutyna pokazała mi, że ja tak naprawdę wtedy jestem dużo mniej zestresowana i dużo mniej rozemocjonowana, czyli te emocje mniej zarządzają chociażby tym, jak ja konsekwentnie realizuję swoje cele biznesowe. Cześć Honorata. A właśnie, dopóki pamiętam, bo widzę Honoratę. Słuchajcie, jutro jest warsztat pod tytułem Jak inspirować historią transformacji na Instagramie i właśnie będzie Honorata i Ela i będziemy definiować niszę z historii transformacji, co symbolicznie, ale też bardzo konkretnie kończy się aktualizacją bio na Instagramie. Więc jeżeli chciałabyś wziąć udział, to daj mi znać, link też znajdziesz w bio, bo zostały dosłownie 2 miejsca, bo to jest forma takiego coachingu grupowego, gdzie ja oczywiście Was prowadzę, ale to jest niesamowita magia, jak Wy wzajemnie siebie słuchacie i wyłapujecie właśnie te niuansiki w tych Waszych historiach, które dają na powierzchnię te Wasze najlepsze wersje Waszej niszy. Także jeżeli czujesz, że to może być dla Ciebie, zapraszam Cię, bo jeszcze zostały 2 miejsca. Dobra. O czym ja mówiłam? Dobra, Asia pisze, tak, rutyna jest to fundament pracy ze mną. Dokładnie, dokładnie i to jest niesamowite i jak ja, słuchajcie, nieraz wstaję na tą jogę kundalini o 6 rano, to mam taki, oh my god, teraz to już na pewno powinnam pójść spać, teraz to już na pewno nie powinnam wstać na tą jogę kundalini, ale mówię takie, dobra, wstańmy i zobaczmy, najwyżej zaraz pójdę spać. I słuchajcie, robię tą jogę kundalini i naprawdę czasem jest lepiej, czasem gorzej, czasem mam siłę, czasem nie. A później mam taki, ja pierdzielę, ale umysł mnie oszukuje, bo on mówi, że nie dam rady, a ja dałam radę, nie? On mówi, że powinnam pójść spać, a ja kuźwa nie poszłam spać, zrobiłam tą jogę i się czuję milion razy lepiej. I właśnie ta joga kundalini, bo tam jest dużo takiej wytrwałości też fizycznej wymaganej i właśnie Ola nam fajnie opowiada o tym, że hej, może ciało ci mówi, że nie dasz radę, a ty dasz radę. I faktycznie okazuje się, że jak się trochę tak przestajemy walczyć z tym wysiłkiem, tylko mamy takie okej, to ja się poczuję komfortowo w tym niekomforcie, to od razu nabieram jakiejś takiej ekstra siły, nie? I tak samo jak, dlatego Wam o tym mówię, ponieważ w wyzwaniu Fully Booked, ale w ogóle w takim codziennym stawianiu się do biznesu, wymagane jest takie stawianie się do tego. I ja wiem, cześć Aleksandra, i ja wiem, jak dużo się mówi, szczególnie w tych świadomych biznesach, o tym, aby się nie wypalić, o tym, aby dać sobie czas na odpoczynek, o tym, aby robić sobie przerwę od social mediów, aby działać w zgodzie ze sobą, w swoim rytmie. I ja naprawdę podpisuję się pod tym obiema rękoma. Ja też w wyzwaniu staram się codziennie przypominać, że ty jako uczestniczka decydujesz, ile będziesz czerpać z wyzwania, bo ja daję codziennie jakieś treści i zadania, natomiast nie wiem, kto jest po drugiej stronie, nie wiem, jakie masz możliwości czasowe, nie wiem właśnie, w jakim stanie jest twój organizm czy twój umysł, więc ja tego nie wiem. Więc ty decydujesz, jak bardzo chcesz i możesz z tego czerpać. I nawet jak raz w tygodniu coś zrobisz z wyzwania, to wiem, że będzie lepszy efekt, niż jakbyś przez rok robiła nic. Natomiast ja jestem w szoku, jak bardzo dużo można zrobić w momencie, kiedy ci się wydaje, że nie możesz, ale kiedy wyjdziesz z takiego, już powiem to wprost, za siebie i za swoją historię, kiedy wyjdziesz z takiego trybu ofiary, takiego o Boże, biedna jak oni tak mogą, albo nie mogę, połóż się, no położę się, nie? I trzeba szukać tej równowagi, bo to takie działanie w zgodzie ze sobą może stać się, powiem brutalnie, wymówką. I ja tak miałam, słuchajcie, na początku tych lat w biznesie, że ja miałam takie nie, no musi być z flow, to teraz ja się położę, albo nawet jeżeli chodzi o takie stawianie granic. Jak mi klientka powiedziała, że potrzebuje innego dnia się spotkać, bo tam się źle czuje, i jak ktoś się źle czuje, to faktycznie ja to rozumiem, nie podważam tego, ale pamiętam, jak ja wtedy mówiłam, no tak, to jest taka synchroniczność, jak się mamy spotkać, to się spotkamy. Wiecie, jak ja teraz to słyszę, to mam takie ja pierdzielę, Judyta, ale odleciałaś, nie? I teraz jaką ja mam zasadę? Nawet jak klientka mi w ostatniej chwili odwoła albo przyłoży, no to zasada jest taka, że jeżeli to się zadzieje mniej niż 24 godziny przed, to wtedy nie ma zwrotu pieniędzy. A jeśli więcej, no to wtedy przekładamy albo jest zwrot pieniędzy, jeżeli ktoś się nie pojawi. I teraz nie chodzi o to, że ja nie empatyzuję z tą osobą, która faktycznie nie da rady się zdzwonić, ale to jest konsekwencja pewnych decyzji, pewnych działań. I tutaj na przykład musiałam się też nauczyć stawiać granice. O tym też będę Wam mówić na masterclassie Magnetyczny Mentoring 15 lutego, bo tam, tak jak na wyzwaniu Was uczę sprzedawać storytellingowo 1 na 1, to na masterclassie Magnetyczny Mentoring pokażę Wam, jaką strategię zbudowania oferty i strategię w ogóle w Waszym biznesie podjąć, aby te sesje 1 na 1 się sprzedawały. I uwierzcie mi, stawianie granic jest cholernie ważne, bo tak samo było, jak robiłam za dużo darmowych spotkań. Marlena pisze, ja daję sobie zawsze przerwę w weekendy, wrzucam coś jak czuję, w tygodniu staram się stawiać na tyle, na ile jestem w stanie. No i super. I to, co bardzo fajnie, Marlena, dzięki za komentarz, bo zobaczcie, że w tym komentarzu od Marleny ja słyszę jej decyzję. Okej, daję sobie luz w weekendy, w tygodniu się stawiam, może tak być, że nie dam rady i mam ten swój rytm. Bo też w ogóle jeszcze dodam, a propos tego, co Marlena napisała, że najgorsze, co możemy sobie robić, i ja to też wymagało ode mnie bardzo dużej pracy, robić sobie wyrzuty sumienia. Jeżeli ja na przykład, o, powiem Wam z niedawna, ja ostatnio bardzo miałam okres, kiedy zaniedbałam pisanie newslettera, czyli na przykład robiłam kampanię sprzedażową na Instagramie i po prostu wiecie, jak tu jestem aktywna, ale do moich subskrybentów nie pisałam nic. I faktycznie tak jest, że ja po prostu mam teraz dużo pracy, jakby liczba zadań mi się bardzo zwiększyła, za co jestem też wdzięczna. Natomiast wiecie, tutaj trzeba pomyśleć, jak rozwiązać ten problem. I oprócz tego, że poprosiłam Anię, asystentkę do pomocy, o pomoc, to wiecie, co się stało? Bo ja tak gadałam, no wiecie, kurde, no nie piszę tych maili.
No nie piszę tych maili, tak, a to z dziewczynami na mastermindzie o tym mówiłam, a to przed sobą, tak się źle z tym czułam, ale zawsze to było na końcu mojej listy. I tak, wiecie, tak sobie opowiadałam sobie tą historię. Aż któregoś dnia siadłam i mam takie, ja pierdzielę, Judyta, to jest twoja praca, jakby to jest twój obowiązek. No i siadłam i napisałam. I mam takie, wiecie, o co chodzi, że to jest nasza praca, to jest nasz biznes. Więc albo mogę podjąć decyzję, dobra, nie rozwijam newslettera, nie buduję tam relacji ze społecznością, buduję ją tylko na Instagramie, albo po prostu na to nie narzekam i nie gadam o tym, a może w tym czasie, jak o tym gadałam, to mogłam już tego <laughs> jednego maila napisać, nie? Więc jak przyszło do kampanii tego wyzwania Fully Booked, to siadłam i napisałam, nie? I mam takie, i właśnie tak trzeba robić. Nie dawać sobie nie wiadomo jakich wyrzutów sumienia, ale jak już faktycznie jest coś do zrobienia i jesteś świadoma konsekwencji swoich działań, to po prostu działasz albo nie działasz. Gdybym ja nie wysyłała maili na wyzwanie Fully Booked, to subskrybentki nie dowiedziałyby się, że można przez 7 dni za darmo doświadczyć tej przestrzeni, a właśnie może czekają na taką przestrzeń, w której będą mogły nauczyć się tej sprzedaży storytellingowo, nie? A jak tego nie zrobiłam, no to nie mogę się spodziewać, że więcej osób się o tym dowie. Prosta matematyka. Więc zapraszam Was do takiego świadomego obserwowania, kiedy faktycznie stawiasz się do biznesu, czy stawiasz się do biznesu, czy do wyzwania fully booked, bo jesteś gotowa się zaangażować, bo jesteś gotowa na to, aby po prostu to wreszcie poszło, aby był przełom, abyś dalej w tym biznesie się super rozwijała, poważnie potraktowała siebie w biznesie i poważnie potraktowała biznes, a kiedy idziesz za tym, kiedy faktycznie są dni, kiedy dobra, trzeba odpuścić, zrobić reset w weekend, tak? Albo wieczorami, albo w ogóle potrzebuję tygodnia, ja, jakby słuchać siebie, swojego ciała, natomiast też zauważać, kiedy łatwiej jest mi się poddać, wymówić, znaleźć sobie jakąś wymówkę, niż iść za tym konsekwentnie, kiedy po prostu trzeba wziąć odpowiedzialność, bo to nie jest tylko flow, to nie jest tylko intuicja, to nie jest tylko spontan. Biznes jest zbudowany na konsekwencji, na odpowiedzialności i takiej dojrzałości. Więc ja zauważam, że bardzo często, kiedy mi się wydawało, że ja już nie dam rady, albo że faktycznie powinnam odpocząć, kiedy miałam takie, dobra, to ja może jeszcze jeden dzień sprawdzę, czy ja naprawdę nie dam rady, ale bez takiego walczenia ze sobą, tylko taką obserwacją siebie, sama siebie zaskakiwałam, że to nie była kwestia faktycznie, że na przykład jestem już wypalona, tylko kwestia takiego walczenia samej ze sobą, tych myśli, tego rozemocjonowania, bo tak naprawdę takie lękowe zachowania, te emocje, ten overthinking, te takie nakręcanie się sama w swojej głowie, to tak naprawdę powodowało u mnie, jak się później okazywało, jak podejmowałam wnioski, dużo większym wykończeniem i to mnie doprowadzało do wypalenia, niż wstać, zrobić i mieć z głowy, nie? Tak jak ja rano wstaję, mam live, wrzucam zadanie na wyzwanie i mam z głowy. I oczywiście mam jeszcze inne zadania w firmie do zrobienia, kampanie, tworzenie kolejnych produktów, konsultacje z klientkami, natomiast to już jest naprawdę konkret zrobiony i to mi daje ogromny spokój. Ja się nie zastanawiam, co kiedy zrobić każdego poranka i w tej w ogóle rutynie i konsekwencji tej rutyny niesamowita przestrzeń pojawia się na kreatywność, bo ja wiedząc na przykład, do kogo mówię, do jakiej niszy, że definiuję nisze dochodowe z historii transformacji i wiem też, że mam codziennie live'y i wiem też, że uczę tej storytellingowej sprzedaży na wyzwaniu codziennie, czyli mam tą strukturę bardzo powtarzalną i bardzo prostą, to ja sobie siadam i ja pod prysznicem mam takie, to o czym ja dzisiaj będę mówić na live'ie? I pomysły przychodzą klarowne do mnie w sekundę, ja nawet ich nie podważam czasem, ale nie, naprawdę bardzo rzadko, dlatego, bo ta struktura jest tak prosta i solidna, że te pomysły po prostu kreatywne wpadają bardzo trafione i ja je po prostu realizuję. I to, co jeszcze Wam jedną rzecz powiem na koniec, jak macie takie, no dobra, ale jakie tydzień, jakie w ogóle 12 tygodni wyzwania, jakie codzienne live'y, albo jakie codziennie nawet publikowanie rolek na Instagramie, albo od poniedziałku do piątku. To ja, słuchajcie, jak ja się przepraszałam w tym roku z rutyną, bo ja naprawdę miałam takie porządne, no w sumie byłam w rutynie w tamtym roku, ale na pewno to nie było tak rutynowe jak teraz, ale miałam taki, myślę, że rok buntu po tym, jak przepaliłam się w tych rutynach duchowych, nie? I w każdym razie w tym roku pod koniec, w tamtym roku pod koniec stwierdziłam, że chcę porządniej do tego podejść. No i oczywiście zauważyłam, że to nie jest kwestia, że tak naprawdę w tych wielkich wyzwaniach, w tych wielkich nawykach, które chciałabym podjąć, typu właśnie joga, siłownia, zdrowe odżywianie, systematyczne stawianie się do biznesu, zauważyłam i też sobie zwróć na to uwagę, czy tego nie masz, że to jest u mnie brak zaufania samej do siebie, że jest takie, no co z tego, że ja się za to wezmę, jak i tak nic z tego nie wyjdzie, bo przecież i tak nie dam rady, nie?
I słuchajcie, wiecie, co sobie wymyśliłam? Że codziennie po wzięciu prysznica będę wycierać tą wycieraczką szybę, nie? Od prysznica. I to było tak proste i tak krótkie, że ja nie robiłam tego, bo będę zdrowsza. No szyba fajnie, że jest czysta, ale to też nie jestem pedantyczna, więc ta szyba często po prostu zostawała brudna, mówiąc Wam wprost. Ale wiedziałam, i to było na tyle krótkie i proste, że wiedziałam, że robię to tylko z taką intencją, aby zdobyć do siebie zaufanie. I ja to robiąc faktycznie po jakimś czasie nawet już przestałam się zastanawiać, że to robię i faktycznie poczułam do siebie zaufanie. No i później zaczęło się więcej pojawiać takiej rutyny i otwartości na rutynę i stawianie się do rutyny, bo zbudowałam sobie zaufanie na tym jednym, w jakimś takim pozornie nieznaczącej aktywności. Więc jeżeli ty jesteś na takim etapie, kiedy z tą rutyną masz się na opak, bo właśnie może nie masz do siebie zaufania i masz takie dobra, bo ja i tak nie wytrwam, to wymyśl sobie takie jedne, malutkie wyzwanie, nic nieznaczące w teorii, z intencją, abyś zbudowała na nowo do siebie zaufanie. Bardzo Wam to polecam. Później u mnie po tym wyzwaniu sama ze sobą wycierania prysznica pojawiła się joga kundalini, pojawiło się stawianie się do biznesu. Ja wtedy, jest taki post, kiedy Wam powiedziałam, że dołączyłam do przestrzeni mastermindowej u mojej mentorki i na początku miałam takie, ja pierdzielę, ja nie wytrzymam tego rytmu, to jest za szybko. Kończy się tydzień, a ja już powinnam jej zadawać pytania o mój biznes, a ja kuźwa nic nie zrobiłam, nie? Więc czułam się na takiej zadyszce, ale później pozwoliłam sobie na ten okres i właśnie zaczęłam się stawiać i zaczęłam pytać, to i co mogę zrobić jeszcze lepiej, nie? Później się pojawiła jego kundalini, więc naprawdę ta pozorne wyzwanie z tym prysznicem okazało się naprawdę ogromnym, małym przełomem do większych przełomów. A to tak jak chyba w zegarku jest coś takiego, nie? Że jest taki mały kołowrotek, czyli idzie tędy, a później idzie do dużego kołowrotka. Więc potrzebujesz tego mniejszego rozpędu, aby później być w stanie sobie dać ten duży rozpęd. Dziękuję Wam za dzisiaj. Jeśli jeszcze Cię nie ma w darmowym wyzwaniu Fully Booked, a chciałabyś mieć więcej zapisów na mentoring, coaching 1 na 1 i bliskie jest Tobie działanie autentyczne, bliskie jest Tobie działanie być taką ekspertką, która dzieli się swoim przykładem, mówi, jak sama się też stawia do tych swoich transformacji, to to jest przestrzeń dla Ciebie. Ja tam codziennie daję pigułkę wiedzy, daję zadanie, po prostu taki gotowy szablon do publikacji Insta Stories storytellingowych, więc bardzo Cię serdecznie zapraszam. A dziewczyny, które już są w wyzwaniu, czy w wyzwaniu Fully Booked, czy w wyzwaniu Ultimatum, tam się z kolei uczymy storytellingowych rolek. Za chwilkę zjem śniadanko i za chwilkę wskakuję do Was z kolejnym wyzwaniem. Do zobaczenia.